Wszyscy są zdrowi, może nie do końca w pełni, bo Łukasz Garguła dopiero, można powiedzieć, 2 dni normalnie trenował. Pozostali nie mają jakichś dolegliwości, powiedziałbym, zdrowotnych.
Panie trenerze, cały tydzień pracy, czyli tak zwany do meczu z Arki, taki mikrocykl meczowy, jak to się mówi potocznie, zostanie wykonany. Wcześniej pan mówił, że z utęsknieniem pan czeka na ten okres, żeby tak tydzień popracować z drużyną, nawet dłużej niż wyszło.
No, dłużej niż tydzień, tak. No na pewno
Tak, nawet dłużej. Czyli to jakby ta przerwa przez te zamieszanie z reprezentacjami to taka zbawienna była? Jest pan zadowolony z tego czasu?
tak, jestem zadowolony, bo oczywiście jest to za krótki okres, żeby zrobić jakiś duży postęp w tej materii, ale widać, że chłopcy się poruszają bardziej dynamicznie i myślę, że ta gra będzie wyglądała, powiedziałbym, to, co chcielibyśmy, żeby wyglądała, jeżeli już będziemy przygotowani, nie wiem, czy na 100%, no, trudno zawsze być przygotowany na 100%, ale myślę, że od strony, powiedziałbym, naszej mobilności, aktywności na boisku będzie to lepiej wyglądało.
Panie trenerze, chciałem zapytać, bo dwóch nowych piłkarzy, Sabala i Marquitos, jak oni wyglądają, czy będą brani pod uwagę już ewentualnie w kontekście meczu z Arką?
Znaczy powiem szczerze, że jeden jak i drugi, na pewno Marcos troszeczkę lepiej wygląda, powiedziałbym, pod względem motorycznym. Większe zaległości ma Walery. I zobaczymy, no podejmiemy decyzję jutro. Też trzeba to zbalansować, nie możemy brać tylko i wyłącznie zawodników odpowiadających za ofensywę.
Punkt w Gdyni pana zadowoli, czy pełna pula i tylko to się liczy?
Znaczy nie, no my mówię, my nie jesteśmy mistrzami świata, tak? No, też nie wolno dawać, zabierać moim zawodnikom umiejętności, ale mówię, no samą techniką się nic się nie zrobi. Organizacją, dyscypliną, wiarą i tak trzeba do tego podejść. No mówię, to nie jest zespół i to nie są zespoły w tej pierwszej lidze, że spacerkiem się odhaczy mecz i się przywiezie 3 punkty. My jedziemy oczywiście i nie ma co się z tym kryć, jedziemy po 3 punkty i będziemy dążyć do tego poprzez te ostatnie 2 mecze też nie będziemy robić zasłony dymnej, jak będziemy grali. Będziemy grali tak, jak żeśmy grali do tej pory. Kiedy trzeba atakować, będziemy atakować, a kiedy trzeba może nie bronić, ale być dobrze zorganizowanym zespołem, to tak będziemy robić. No.
Trudno mi powiedzieć, jaki będzie miał przebieg meczu, ale na pewno w dużym stopniu, co pokazały te dwa mecze, to my decydujemy, jak chcemy grać, a przeciwnik musi się martwić, jak dojść do sytuacji bramkowych, których sobie w dwóch meczach ani Wisła, no powiedzmy sobie szczerze, ani Katowice sobie nie stworzyły.
Panie trenerze, że tuż po przyjściu do klubu dużo pan mówił o tych takich cechach, właśnie o sprawach dotyczących charakteru, wiary zawodników, końcowy sukces, konsekwencji. No, oglądając te dwa mecze, no to wychodzi na to tak, że z Wisłą Płock w 88 bramkę, w 90 strzelamy bramkę, tak, w Katowicach w 88.
Tak.
Także no, przypomina to niemiecki model grania.
No myślę, że to troszeczkę... Nie, wie pan, no bo trzeba...
Czyli co, musi chyba być ten zadowolony z tego, bo końcówka 2 razy,
Nie, ja jestem zadowolony, wie pan, no akurat zawsze to się to odbiera przez pryzmat tego, że ta bramka wpada na 3-4 minuty przed końcem. Równie dobrze może wpaść w trzeciej, w czwartej minucie meczu, tylko że jest to różnica, że tam mamy jeszcze 80 parę minut do odrobienia, tak? Ale mówię, no my jak możemy, jak jest możliwość zaatakowania wcześniej, to zaatakujemy. My wiemy, że dzisiaj nie możemy prowadzić na tyle gry, ile byśmy sobie, na tyle, ile byśmy sobie chcieli pozwolić. I mówię, świadomość, dojrzałość, nieraz nam puszczają lejce, mówię, bo odbiór tego, że mamy dużo bardzo dobrych zawodników i doświadczonych, się nie przeradza, powiedziałbym, na boisku w partyzantkę i nie można myśleć tylko o ataku. No, bez konsekwencji, mówię, straty gola i to musi być zbalansowane i wcale to nie odbiera jakości czy klasie na każdym szczeblu rozgrywek zespołowi. A że farta mieliśmy, no nie sądzę, że mieliśmy farta, no bo się patrzy, mówię, przez pryzmat tego, że strzelamy na 2-3 minuty przed końcem, no ale myśmy do tego dążyli, przeciwnik też chciał wygrać. My mogliśmy powiedzieć, żebyśmy mieli farta, gdybyśmy dopuszczali do 15 sytuacji w pierwszej połowie i 10 w drugiej, tak? I wygrywamy w końcówce, tak? No, przeciwnik jaki w pierwszym meczu, jak i w drugim, sobie nie doszedł do sytuacji. To my żeśmy mieli w dwóch meczach bardziej klarowne sytuacje. Może nie było ich dużo, ale mieliśmy je i z tych sytuacji żeśmy zamienili bramkę, te okazje na bramkę, tak bym powiedział.
Czyli ta konsekwencja, pewna ta myśl, to już pierwszy efekt pana pracy, można tak powiedzieć, została wpojona. Rzeczywiście jest 80 minuta, jest 0-0 w obydwu meczach, ale drużyna gra cały czas tak samo.
Znaczy wie pan, no bo ktoś przychodzi, no nie, no to no cały...
Tak jak w piątej, tak w 85.
No tak się powinno grać, no. No mówię, no różne są sytuacje, no w meczu można ewentualnie 2-3 minuty do końca grać, powiedziałbym, troszeczkę na chaos i na bałagan, tak? Długą piłką, żeby szybko się przemieścić, no bo mówię, no, czas ucieka. Ale trzeba dążyć do tego, cośmy sobie założyli i jeszcze raz powtarzam, każdy trener, ja lubię, żeby zespół funkcjonował tak, jak funkcjonuje na tym etapie i na razie to realizujemy. Oczywiście z akcentem, który nam pozwoli za może 3-4 tygodnie, trudno mi powiedzieć, czym szybciej, tym lepiej, ale to jest długotrwały proces, mówię, żeby odpowiednio jeszcze poprawić tą wytrzymałość szybkościową piłkarzy i tu trzeba funkcjonować bardzo, powiedziałbym, delikatnie. To nie jest tak jak mówię, no w aptece, że się dobierze składniki i te składniki później dają jakiś lek na całe zło. Myślę, że z meczu na mecz będzie to lepiej wyglądało, ale nie zapomnijmy jednego. Nas nie będą rozliczać z tego, czy gramy pięknie. Każdy by chciał mieć styl i punkty. Mamy cel, który jest realny i nie wolno uciekać od odpowiedzialności. Naszym celem jest, tak jak mówię jeszcze raz, pięciu czy sześciu zespołów, awans do ekstraklasy. I temu celowi trzeba podporządkować, powiedziałbym, zespół.
Trenerze, jeszcze zapytam, wybiegając w przyszłość, bo po Gdyni w zasadzie z powodu przełożenia meczu z Sosnowcem i zamiany gospodarza z Pogonią Siedlce będziemy mieli taki maraton w Legnicy 5 meczów domowych z rzędu. To jest komfortowa sytuacja dla trenera?
Myślę, że tak. Wiadomo, że generalnie się łatwiej gra u siebie i jest łatwiej zdobywać punkty. Nie ma, powiedziałbym, nie jest to regułą, ale chyba lepiej grać u siebie niż na wyjazdach. Tym bardziej, że im więcej punktów na jesień zdobędziemy, to będzie się łatwiej grało w rundzie rewanżowej.
To trochę będzie ból wiosną mieć 5 wyjazdów pod rząd.
No może tak być, nie? No, oczywiście. Oczywiście, no tak się ułożyło i mówię, no przede wszystkim trzeba myśleć o swojej grze, żeby być dobrze przygotowanym, jechać z wiarą w zwycięstwo, ale przede wszystkim to wszystko przechodzi przez organizację i konsekwencje i dobre przygotowanie motoryczne. Bez tego można różne warianty taktyczne zakładać, czy można mieć umiejętności piłkarskie.
Jak płuca nie podają, to nie da rady.
A jak z tymi płucami jest według naszych piłkarzy? To nie jest na 100%. Rozumiem, że to nie jest 100% jeszcze.
<laughs> Pracujemy nad tym, tak bym powiedział.